Chyba należy wam się wyjaśnienie. Przez ostatnie parę lat wszyscy sporo przeszliśmy, a o wielu rzeczach nawet nie pamiętacie. Daliście z siebie wszystko, ale dopóki nie uwolnimy punktu zerowego, czekają nas zagrożenia takie jak ostatnia rzeczywistość. Albo gorsze. Nie da się tego uniknąć. Więc potrzebuję waszej pomocy, by zniszczyć urojony reżim, bo punkt zerowy zagrożony jest cały świat. Z waszą pomocą możemy się uwolnić z tego miejsca i na dobre opuścić pętlę. Wrócimy do domu.